Parents were scientists. They were working for the government.
Ah, and that explains many things. In the 50s, an artifact was discovered that was not of human origin. It turned out to be a chroma source.
Super.
We must bring the Indigo Child there as quickly as possible, before she wastes away and dies without having delivered her message.
Jeśli pozwolicie, wezmę sobie cukierka.
When do we leave?
In 2 hours, the time it'll take to finish preparations on your vehicle and to find you enough gasoline. It seems likely that the Orange and Purple clans will be waiting for you at Wichita. They will stop at nothing to prevent you from uniting the child with the artifact.
No super, dowiadujemy się o istnieniu jakichś nowych klanów. Jakiś purpurowy.
We will take care of the child and give her a bit of chroma to help her hang on. There are some mattresses in the wagon back there. I suggest you get some rest before you have to leave. You have a long journey ahead of you. Tomorrow may well be the last day of the human race.
Czyli nie jest za fajnie. Ciekawe, co wy byście zrobili w takiej sytuacji, jakbyście mieli pewność, że dzień dzisiejszy jest dniem ostatnim.
I'm dead tired, Carla. I'm gonna take Bogart's advice and get some sleep.
I don't think I can sleep right now. I'm gonna wander around a bit and join you later.
Czyli teraz chyba zmienimy się w Karlę. Będziemy musieli spacerować. Super. Dobra, to pozwiedzamy troszkę okolice tego metra dziwnego. Jakże starego. Widzimy, wszystko się tu już zachodzi rdzą. Dobra, może pobiegniemy. Co my tu mamy? O, życie. Już maksymalna liczba żyć. Posiadasz maksymalną liczbę talizmanów. Super. Jeszcze nigdy nie miałem maksymalnej liczby żyć. Coś nowego. O, tu coś nam się świeci. Co my tu mamy? Jakieś radio. No, za nowoczesne to ono nie jest.
An old radio. If I could get it to work, maybe I could get some news from up top.
Gdybym tylko mogła je włączyć, to może dowiedziałbym się, jak wygląda sytuacja na powierzchni.
Seems to be in pretty good shape.
Jest w całkiem niezłym stanie, potrzebuję tylko nowych baterii i...
Just need some batteries and an antenna.
Tu coś mamy. I anteny. Potrzebujesz anteny. Dobra, to lecimy szukać baterii i anteny. Super. To najpierw tak, posprawdzamy wagony, myślę. Tu jest jakiś materac, nic tu nie ma specjalnego. Czyli w tym wagonie nic nie znajdziemy. Tu jakaś rura, może potańczysz nam, Carla? Nie, nie potańczysz nam. To smutne. Dobra, co my tu mamy? Ogień. Ogrzejesz się może. Troszkę ci zimno. Lucas nie żyje, także on już jest dostatecznie zimny. No plus 10. I Carla jest w równowadze, z czego się bardzo cieszę. Ale masz stare rękawiczki. Zmień je.
Dobra, szukamy dalej anteny. Co my tu mamy? Coś tu leży, jakiś pistolet. Super, co to jest? Kałasznikow chyba. No, AK-47. Nie przyda nam się, skoro świat się kończy. To możemy postrzelać do mrozu. Co my tu mamy?
How's she doing?
Dziewczynkę, o!
She's finally asleep. She doesn't have much strength left to deal with healing, but she needs a chroma source real bad.
Zbyt wiele sił. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, ale naprawdę potrzeba jej źródła. Chromy. A, czyli dziewczynka, jeśli nie dojdzie do chromy, niedługo umrze. Co jest straszne. Nie, jeszcze nie kładziemy się do Lucasa. Najpierw znajdziemy antenę. O, tu coś mamy. Jakiś drąg. Nie ruszy się. Musi się ruszyć.
An iron rod.
Metalowy pręt może posłużyć za antenę do radia.
This'll work as an antenna for the radio.
Super. Ale jeszcze nie mamy czego tam brakowało. Baterii chyba. Skąd ja do cholery wezmę baterię? Może porozmawiamy z tym człowiekiem. Nie, nie da się. Tu mamy jakiegoś gościa w kapturze. Kibola jakiegoś. No nieważne. Człowiek to człowiek. Ale nie mamy dalej baterii, kochani. Tu jeszcze mamy jakiś wagon. Aha, tu. O, mamy latarkę. I mamy baterię, super. Długo nie musiałem szukać.
Flashlights. I'm gonna steal the batteries out of one for the radio.
Jednej z nich włożę je do radia, dobra. To mamy już wszystko prawie. Chyba nie, mamy już wszystko właściwie. Lecimy do radia. Wkładamy baterię oraz antenę. I może usłyszymy to, co chcemy, czyli co znajduje się na powierzchni. Najpierw baterię. W sumie bez różnicy chyba, co najpierw włożymy. Antena. I posłuchajmy, co się dzieje na powierzchni. Czy już świat umiera? Czy mróz i brak chromy zabija nasz świat?
There we go. Should work now.
Dobra, włączamy radio i słuchamy.
Two-thirds of the country are completely without power this morning. Residents are chopping up wood wherever they can find it in an effort to keep warm. In a few days, the planet will revert to the Stone Age. Only a few cities can still count on.
The government has declared a level 1 state of emergency. The army has been deployed throughout the nation to discourage looting and protect those unable to remain in their homes due to the cold. Several hundred thousand men have been attached to emergency services in order to.
All of the oceans of the globe are now almost entirely frozen over.
Widzimy, świat umiera.
The Atlantic Ocean is closing up, and there are only a few hundred miles in the middle of the Pacific which haven't been covered over by the ice floe.
Zostało tylko kilkanaście mil niepokrytych lodem.
If the temperature continues to fall, it seems likely that
Będzie dalej spadać. Istnieje prawdopodobieństwo, że...
And I'm telling you the truth. This cold wave is a divine punishment for all of humanity's sin.
Tu widzimy, włączyło nam się angielskie Radio Maryja, znaczy amerykańskie.
God is sick and tired of our faithless, evil ways, and he's going to cleanse the planet of the unworthy and declare the dawn of a new era, just like He did with Noah's flood.
Nie potrzebujemy teraz kazań, przydałoby się rozwiązanie całej zaistniałej sytuacji.
Don't be afraid, my because God's will is all powerful.
Bracia moi, super.
The just need not fear his wrath because
Myślałem, że to jakiś Jehowy, ale był to chrześcijanin, więc nie będę się czepiał. Apokalipsa.
Apocalypse. The future of the world is going to be decided tomorrow at Wichita.
Rozstrzygną się jutro w bazie Wichita. No i minus 5, tylko po to, że zreperowałem to radio i dostałem, za to nic nie dostałem, dostałem minusowe punkty. Dobra, nie przedłużając, pójdę się położyć do Lucasa i czekamy spokojnie na apokalipsę, która się wydarzy już niedługo. Widzimy, Lucas nie śpi, nie mają kołdr, nic, tak jak to my teraz.
Still not asleep?
No, I can't seem to relax.
It's hard to believe that it's all going to end tomorrow, isn't it?
No faktycznie, Carla.
The fields, the forests, the cities, everything will disappear under the ice. And what's going to happen to us? It'll be like we never existed, like nothing important ever happened.
Dlaczego takie rozmazane twarze mają, nie wiem. Może jest tak ciepło
Are you afraid to die?
w tym wagonie, że aż paruje.
Not anymore.
If we're both going to die tomorrow, I want you to know something. I'm sorry that we didn't meet under better circumstances.
O!
Maybe if things had turned out differently.
No super, mówiłem w komendzie, że Carla pokocha jednego faceta. Teraz mogę wam powiedzieć, że był to Lucas.
Frozen.
Twoje usta są zimne jak lód.
Your lips are like ice. I love you.
Kocham cię, Lucas. Super. Plus 20 przydało się. I kolejna ostra scena. A raczej ostre sceny. Teraz będzie nam dodawało. Znowu bym prosił dzieci poniżej 13 roku życia o zamknięcie oczu. Z góry dziękuję. <laughs> No i koniec tej świetnej sceny. Baza wojskowa Wichita. Co my tu robimy? Do jasnej anielki. Przecież powinniśmy być tam Lukasem. Ale tym starszym Lukasem. O co w ogóle chodzi? Budzimy brata? Nie, chyba jednak nie. To co mamy zrobić? O, tu jakieś drzwi. Super. Jesteśmy w korytarzu w domu Lukasa. Mam kolejne drzwi. A, będzie podsłuchiwał rodziców.
He knew the hangar was going to burn, John. I'm sure of it. But he wasn't the one who started the fire.
Look, Mary, that's just not possible, and you